Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a to kolejny odcinek z serii MOD Test. W poprzednim odcinku było Audi R S sześć, a w tym odcinku przetestujemy jakiś B M W, bo oczywiście fanów tej marki może na moim kanale jest też, y, dużo, ponieważ mówiły za siebie filmy, w których właśnie pojedynkowałem albo B M W, albo Audi, no to tych dwóch marek u mnie najwięcej jest chyba fanów. Y, możecie pisać w komentarzu. I co? Ja już nie przedłużam. Jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Nie przedłużając, zaczynamy. No to tak, testujemy dzisiaj B M W M trzy, y, oczywiście F trzydzieści, y, jak możecie zauważyć. No i teraz, y, tak, y, podstawowa konfiguracja tej M trzy, y, to jest oczywiście, mm, silnik R sześć o mocy czterystu pięćdziesięciu, y, koni. No i oczywiście najlepsze jest to, że tutaj możemy sobie konfigurować kolor i możemy z tego auta zrobić oczywiście policję, jak możecie zauważyć. No i tutaj jakieś, tutaj takie, no nie wiem, takie zwykłe kolory mamy po prostu, nie, nie? E, I oczywiście jeszcze co możemy z tym autem robić, oczywiście to auto kosztuje tutaj w farmingu, ile ono kosztuje? osiemdziesiąt pięć tysięcy, e, euro, nie wiem czy M trzy w realu więcej trochę nie kosztuje, no ale nieważne. I możemy jeszcze kupić, e, Getuned, czyli stuningowane oczywiście, nie wiem co to, po niemiecku to chyba stuningowane jest, no ale możemy kupić stuningowaną tą M trzy. No to zrobimy tak, że kupimy białą zwykłą i kupimy powiedzmy czerwoną jako stuningowaną. E, o nie, no teraz. No i czerwona jako stuningowana. No i oczywiście zobaczmy, jak to tutaj, e, jak to B M W oczywiście się tutaj, e, prezentuje w tej grze. E, Na zewnątrz oczywiście te B M ki są takie same, tylko mają silnik inny. No i są wykonane, można powiedzieć, przyzwoicie. Nie mamy tutaj tych klocków zaciskowych na tarczach, co jest najśmieszniejsze. Więc taki mały minus, sorry. Mm, tutaj mamy wloty powietrza. O, oczywiście te wydechy takie trochę, tekstury się coś pozlewały. No ale tak to auto jest wykonane dobrze. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. A, zobaczmy, jak to wygląda. E, no w środku. W środku nawet ładnie jest wykonane, tylko nie możemy kamerą obracać. Ruszam myszką i nic się ogólnie nie dzieje. Jakbym tak miał wam powiedzieć. Ruszam myszką i nic się nie dzieje. Jestem ciekawy, jak brzmią te B M ki. Bokiem to to nie lata. A pamiętacie B M W serii siedem, które testowałem kiedyś, to latało bokiem. Wnętrze jest wykonane nawet spoko, ale na minus jest to, że po prostu nie możemy ruszać myszką. Oczywiście link do tych modów macie, e, w opisie. Teraz zobaczymy, jaki to dźwięk ma. E, tutaj podgłosimy.
I powiedzcie mi, czemu twórcy modów się coś nie, nie wiem, nie postarają i na przykład, nie wiem, nie postarają się i nie wiem, i no nie wkleją tutaj jakiegoś lepszego dźwięku. Bo tutaj mamy ciągle dźwięki yy, maszyn z farminga, czyli ciągników, co jest beznadziejne. No mam nadzieję, że jak w Farmingu dwadzieścia jeden będzie ten program Giants Loop, o którym wspominałem, no to no jednak te dźwięki nabiorą trochę lepszej barwy, bo tutaj dawać takie kurde, no niektórzy twórcy się rzeczywiście starają i robią te dźwięki, ale niektórzy mają to totalnie gdzieś i wychodzi takie, takie coś, no nie? No ale mam nadzieję, jak będzie ten Giants Loop, to będą się starali bardziej. No i tutaj mamy tą stuningowaną wersję tej B M ki. Ogólnie ona już sama z siebie, no, przyspieszać, to, to tak czy przyspiesza dźwięk, zobaczmy, no to będzie to samo chyba. Yy. Powiem wam tak, te B M ki mogły być lepiej wykonane. <clears throat> Po ocenach tych, tych modów się czego innego spodziewałem. Yy, Audi R S sześć było trochę lepiej wykonane, mimo tego, że brzmiało trochę jak jakiś tam diesel, no to, to było ale dużo lepiej wykonane niż te B M W, bo tutaj nawet kamerą nie możemy obracać, chociaż w środku widać, że ładnie są zrobione, yy, te, mm, oczywiście ten samochód. Yy, no to, no to jednak R S sześć wygrywa, no nie? Wykonaniem. Więc co? Ja już nie przedłużam. Może w przyszłym odcinku z mod testu będzie, y, Mercedes. Oczywiście tą B M K macie w opisie. Ja już nie przedłużam. Żegnam się z wami. Mówił Nocur. Cześć. Na razie.